Tak, ja wiem. Ja wiem. Podskocz to będzie szybciej.
Dzięki zabawie z Xboxem dziecko polepsza swoją koordynację ruchową.
Jest, tak.
Xbox ma wbudowane czujniki, które kontrolują i zapamiętują ruch dziecka i przenoszą ten ruch na ekran telewizora.
Nie widzisz?
Dziecko widzi swoje ruchy, może je kontrolować. Gry są różne i można w zależności od swoich potrzeb
Tam, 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 tam.
załączać dziecku taką grę,
Chciałam dostać.
która spełni nasze oczekiwania.
Tam.
W tym przypadku dzieci muszą współpracować ze sobą, aby zbierać punkty.
Pogadam.
Dzieci udoskonalą swoją motorykę, dobrze się bawią, mogą zagrać w grę w każdej chwili.
Jesteś za blisko, oni ciebie nie widzą.
Dodatkowo gry są kolorowe, pobudzają wyobraźnię,
Boże!
cieszą i bawią naszych najmłodszych.
Dobrze tak pokazałam.
Dzieci mogą wyskakać się do woli, ich energia ma ujście.
Mi się podoba tamtą wodę.
Woda? Że jest woda, ale nie jesteś mokry.
No, tak.
Na przykład.
No, znaczy.
Mhm. Podoba Wam się ta gra?
Nie, już sobie włączam.
Mhm, super. Sam sobie poradziłeś. Umiesz sam włączyć tą grę na Xboxie?
Hej, przecież razem. Nie, ja teraz sam. Kogo więcej?
Siadaj.